Cześć, witam wszystkich. Z Wami Tarot Warsaw. Mamy dzisiaj kolejny cudowny dzień. Zobaczymy, co podpowiedzą nam moje karty na dzień dzisiejszy. Kochankowie. To jest cudowna karta różnego rodzaju partnerstwa. Karta wskazuje o tym, że dzisiaj jest odpowiedni dzień dla tego, żeby spotkać się lub zaplanować cudowną randkę ze swoją drugą połówką. Kochankowie mówią nam o tym, że dzisiaj uda nam się przeprowadzić bardzo ciężką rozmowę, nawet z osobą, która jest innego składu umysłu. Pomimo różnego rodzaju małych przeszkód, uda nam się dzisiaj sfinalizować umowę, które już trwali od jakiegoś czasu. Karta również mówi nam o tym, że dzisiaj można tylko pozazdrościć naszym nawykom komunikacyjnym. Życzę Wam owocnych dyskusji i podpisywania umów. Miłego dnia!